Cześć, z tej strony ja, Lukaves. Kontynuujemy naszą serię z Bad Dream Stories. I lecimy do cmentarza, bo już rzeźnika zrobiliśmy w poprzednim odcinku. Tak, lecimy cmentarz. Spoko. To jest fajne. Żeby zrozumieć, co się tutaj dzieje, trzeba zagrać w Bad Dream Coma. <laughs> Zagrajcie w Bad Dream Coma, to naprawdę dobra gierka. Dlaczego nikt w nią nie chce grać? Dlaczego? O nie, nie chcemy misia, okej. Bad Dream Coma naprawdę dobra gierka. Dobra, przydałoby się ogarnąć, co tutaj robimy. Albo przynajmniej zwiedzić tą mapę. Kruk! Słyszę jest Bad Dream Coma, jak widzę, że mam zamiar go zabić. To straszne przyzwyczajenie. Zamknięte. Czy coś... O nie, rozlałem wodę. Coś wziąłem, baterię, fajnie. Kamień, najlepsza rzecz. O kurde! Dobra, sorry. Sorry, ziomek. Sorry, <laughs> nie chciałem. To może tu baterię? Baterię. O nie, kurde! Kurde, faja. A bo ja mam misia. A nie dla misiów. Czym ty jesteś? Ty masz w ogóle jakieś prawo do życia? Jak ty żyjesz? Nóż. Klamka. Okej. Nie zamknięte. Ja tu coś mogę zrobić? Jeszcze. Bo nie wiem. Mamy martwą pszczołę. Nie wiem. Okej. Co mogę... Nie wiem, pająkowi? Dobra, jednak duży mózg czas. Wziąłem... Co ja mam zbierać? Zbierać muchy może. No bo nie wiem co... Tego ziomeczka przydałoby się zostawić w spokoju, niech sobie sam smutkuje na cmentarzu. Że w Bad Dream Coma nikt nie może umrzeć. To trochę dziwna sprawa. To co ja mogę zrobić? Halo? Mam sól. Nie. A, tak, bo ja zbieram muchy chyba. Mamy tu jakąś muchę. Nie. Jest tylko ten ziomek, który płacze i smutkuje.
To był ślimak. Zastanawiałem się, jakim cudem to w ogóle żyje i się okazało, że to ślimak. Nienawidzę ślimaków. To jest największe gówno, jakie istnieje. Ślimaki. Dobra. Czy jest tu coś ciekawego? Zegar, fajnie. No i to jest lokacja z Bad Dream Coma, tylko trochę inaczej narysowana. Ale nikt w to nie gra poza mną. Co? Czy chcesz być moją dziewczyną? Tak, nie. No. Aha. Ale to jest bad ending. Czy chcesz być moją dziewczyną? Tak, nie, zaznaczyła nie. To jest za każdym razem ja. Nie, miś! Miś! Oddawaj misia! Oddawaj misia! Kolejna mucha. Moje życie. Mam coś jeszcze takiego fajnego? Kolejna mucha. Wow. To jest zajebisty pomysł na level, zbierasz muchy. Coś... Krew. Miś, jesteś mój. Chodź, chcesz trochę krwi? Mordeczko? Wiesz co, stary, nie wiem, co miałem ci jeszcze dać. Ja może sobie po prostu pójdę od ciebie. Nie wyglądasz na kogoś, kto jest przyjazny. Serce, fajnie. No tu się nic nie zmieniło, fajnie. Znaczy to nie fajnie, bo nie wiem, co mam zrobić. Przyjemy więcej much. Kurde, faja! Ciągnij druta. Smile, uśmiechnij się. Dzięki, mordeczko. Aha. Fajnie. Co ja mam zrobić dalej? Chcesz może... Słoik? Może... Nie, mi się nie. Sprężynę. No myślę, że ten koleś nie jest za bardzo przyjazny. Ten również, ale to... Sprężyna do tego zegara mogłaby być. Co? Dostałem... Drewniana głowa. Ktoś chce może głowę tutaj? Mordo może... O kurde, to! Morderca kruków.
Dobra. To było creepy. Szalka, wiem, że grasz w Eurotrucka. Nagram sobie odcinek z Eurotrucka za niedługo. <laughs> O kurde. O Boże, ja wiem. Gdzie jest on? Gdzie on jest? Nie to. Gdzie jest to, czego szukam? Dobra. Co ja mam z tym zrobić? Coś jeszcze mu brakuje. Co jakbym był chirurgiem, to bym mu zrobił gościowi bez głowy. Szybko. W Bad Dream Coma trzeba myśleć szybko, bez sensu. Miś. Dobra. Okej. No. Jak to powstała postać Miś, z którą użeramy się na cmentarzu w grze Bad Dream Coma. Tak, to ja jestem tym złym. No i to był kolejny odcinek z Bad Dream Stories. Fajnie. Kolejny chapter. Zostało nam jeszcze 3. Lecimy. Nie wiem, Lukaves. Elo.